Hej, hej, cześć. Jako były ochroniarz pamiętam świetnie, świetnie egzamin ze strzelania, z samoobrony, z prawa. I powiem, nie powiem, długo się przygotowywałem do tych egzaminów, ponieważ tok myślenia nie jest takiego pospolitego Kowalskiego i bardzo rygorystyczne podejście, co skala błędów wychowanków pewnej szkoły, której nie będę reklamował, był to trzy osoby na sto, więc bardzo duży procent. Ludzie strasznie narzekali na inne ośrodki spoza Krakowa, gdzie te kursy były nieprawidłowo przeprowadzane. Połowę materiału, który obowiązywał na egzaminach, oni ich nie mieli. Z tego tytułu po prostu nie zdawali. Jak mi pokazywali materiały szkoleniowe, no to czapka z głowy tej szkole, która mnie uczyła. Oni mieli jedną trzecią z tego. Dlatego nie zdawali. Natomiast co do broni, bo dzisiejszy temat właśnie temu poświęcony jest, na osiemdziesiąt osób nie zdało cztery. Właśnie tylko dlatego, że przygotowanie. Tak ważne jest właśnie przygotowanie, trenowanie zachowań typu nie kierujemy gdzie indziej broń jak do kulochwytu. Zacięcie zgłaszamy podnosząc ręką, nie obracając się, broń Boże, bronią w stosunku, gdzie ludzie za tobą siedzą czy stoją. To jest podstawowy element. Czysta broń i broń, gdy jest załadowana, czy nawet nie jest załadowana, kierowana do kulochwytu. Ja słyszałem, a raczej czytałem, że gdzieś w Polsce jakiś idiota, bo to trudno nazwać yy, myślącym człowiekiem, zapomniał o przepisach B H P i z czarnoprochowca postrzelił się w nogę.
Ludzie, litości. Broń to jest broń. Jakkolwiek ją powiesisz na ścianie, jak spadnie niezaładowana, nic się nie stanie. Ale jak jesteś na strzelnicy, masz ją załadowaną, czy nawet nie masz załadowaną, obchodzisz się z tym tak jak z jajkiem. Ładowanie y, czarnoprochowca nie jest jakoś nie wiadomo jakim trudnym zdarzeniem do zrobienia. Sypujesz łataczkę prochu, potem sypujesz kaszkę mannę, kulę, zasmarowujesz i lufę nie kierujesz naładowaną sobie w stopę. Naładowany bębenek kierujesz w kulochwyt. Dziwić się, że pewne instytucje nie chcą albo boją się wydawać na dziewięć milimetrów. No jak mamy takich inteligentów, no to ja przepraszam najmocniej. Ja wiem, że to jest jeden przypadek. Zdarzają się błędy. Zdjęcia, może ten człowiek był po dwudziestu czterech godzinach pracy. Trudno mi jest powiedzieć. Ale do czego dążę? <laughs> dwudziestego drugiego bieżącego miesiąca właśnie na wspomnianym wcześniej pasterniku jest konkurs strzelecki, gdzie na Facebooku zainteresowanych zauważyłem dwadzieścia jeden osób. To jest strasznie mało. Czy przekroczymy tą granicę w Krakowie? dwadzieścia jeden osób? Drodzy Państwo, no proszę Panie, ja na tym egzaminie strzeleckim, który byłem na komendzie w Krakowie, była taka drobna kobietka. A pamiętam ją tylko dlatego dobrze, że raz, że była na, że drobna, dwa, że była na różowo, jasno różowo ubrana i trzy, egzaminator ją zjechał za niewłaściwe wzięcie do grauberytu naboju. Może to nie będzie dobry przykład, ale powiedzmy, że tu jest spłonka, a tu jest, z tej strony będzie wylatywał guma lub śrut.
Więc bierze się w tą stronę w ten sposób i pakując do gładkolufowej wsadzasz. Dlaczego tak? Bo zawsze idzie wyczuć, czy jest to ostra, czy to jest guma. I za to ją zjechał. Ale przeprosiła, uznali, że ten błąd jest dopuszczalny i zdała kobieta, a była naprawdę drobnej postury. Także jeszcze raz zapraszam Was serdecznie na wydarzenie sportowe kobiety i mężczyzn, którzy posiadają broń na dwudziestego drugiego bieżącego miesiąca od godziny dziewiątej do dwunastej, organizowany przez klub K K S Arsenał. Mam nadzieję, że ten klub i ta strzelnica nie będzie miała mi za złe, że o nich wspominam. <laughs> Ale będąc wielbicielem broni dziewięciomilimetrowej, jak i miłośnikiem czarnoprochowców, czyli ogólnie broni, myślę, że warto na to wydarzenie przyjść. Chociażby z tego prostej przyczyny. Dowieś się, co potrzebujesz, jak to realnie wygląda, jaka panuje atmosfera. Zapraszam serdecznie. Pasternik, godzina dziewiąta do dwunastej. Arsenał, grupa sportowa, organizuje dla Was, drodzy Państwo. Dla Was, dla pań, panów. Nie bądźmy zastraszeni. Hej, hej.